Ta da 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 ta ra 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 ta ra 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 ra. Ta da ta ta da. No i powiem wam, że uratowałem komuś stopę od stygmatu. Zobaczcie, jakby w to ktoś kurde się wbił. Ja pierdzielę, to by było grubo. Kolejny przykład jakiegoś metalowego był zacisku, albo nie wiem, albo to był drut. I następny śrubka z, no tą, z nakrętką. Mały hantelek. Dobra, ale będę miał bicki. Mam mocny sygnał. Chyba już go widzę. A, taki kawałek blaszki. Patrzcie, moi mili, jaki piękny pierścionek srebrny. Jest ładny sreberko. Z takim kwiatuszkiem i mozaiką, czyli liśćmi. Jest fajnie. Wysoko bardzo bił. No i tu mamy konkurencję jakiegoś pana, co sobie szuka. Technika bardzo wymagająca kopania, bardzo szybko macha. Chyba że ma tą ergonomiczną rączkę taką. Tego nie da się robić w garecie, bo bym sobie łapę urwał. Dobra, życzę mu szczęścia. Nowy sygnał. 10 centów. Nowy sygnał, wykopany. 1 euro. Też mam euro. <laughs> Tuż obok tego euro. Co to za moneta? 2 euro. 2 euro mam. Elegancko dzisiaj. Praktycznie nie ruszyłem się z miejsca, tylko się cewką przemieściłem. Już mam 20 centów. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Dzięki zbiru, bo to teraz kopanie to jest po prostu czysta przyjemność. Ale dobra seria wpada. 5 centów. Subcio. Wyciągam nowy sygnał. 2 centy.
Miła odmiana. Kapselek. Ładny sygnał na 50 centów. Pięknie, pięknie. Nowy sygnał. 50-51. Tak mi biło to. Na jedną Deutsche Mark 1900. Teraz patrzymy. 1950. Elegancko, krótko po wojnie. Mennica D. Bardzo fajnie. Długo walczyłem z tym sygnałem. Co to? Pineska? Nowy sygnał. Pozostałość po spince. No Dawid piękne sreberko trafił z takim zielonym kamykiem. Na bank to srebro. Ładnie, gratulation. Z takim kamykiem. Zajebiście. Trzymaj.
Dzięki wielkie.
Zobaczcie, jaki byczy ołów. 112 gram. Czy ile to jest? No, 112 gram. I znalazłem chyba muszkietówkę. Albo ołów, raczej ołów. 1 gram ołowiu. Długo jej szukałem, aż musiałem wyjść na brzeg. Patrzcie, 50 fenigów. 72 rok. Z jakąś kobietą, co sadzi drzewko. Chyba. Widzę tu już w sicie kolejną monetę. Destrukt. Chyba 1 cent, tak. One takie są zawsze z destrukty. Kolejny gwóźdź do kolekcji mi się trafił. Jedna kolejna stopa uratowana. Sygnał 64 i kolejny ołów.
Nowy sygnał. I chyba 2 euro, zaraz patrzę. A nie, 50 centów. <laughs> I aż się oszukałem. Ale tam kawałek dalej mam jeszcze jeden sygnał. Wykopany nowy sygnał. A w nim, o jest. No wychodź. Gdzie ty jesteś, bać pan? O, jesteś. 10 centów. Fajnie. Ta da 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 ta ra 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 ta ra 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 ra. Ta da ta ta da ta. Jaki kolczyk, kurde blać. Ale ładny. Nie?
Mhm.
Kto to nosi na głowie? Ciężkie jak w cholera. Nie wiem, czy to srebro? Chyba raczej nie.
Chyba niebo przebarwione jest.
Tak, bo jest przebarwione. Ale zobaczcie, <laughs> jaka zacna znajdka, nie?
Ale...
Biło na 80, czyli jak na aluminium, ale jest ciężkie. Sygnał taki na 35, ale taki, o, widzę. Patrzcie. Co my tu mamy? No ryby. Haczyk. Jeszcze co łowiem. Zobacz. Trzeba uważać. Sygnał bardzo mocny. I mamy zajechane 10 centów. O, w wielkich bólach, ale mi się udało wyłowić monetkę. 2 euro. Fajnie. Trochę tu już poleżała, bo już taka patynką zachodzi. Rocznik nie do odgadnięcia. A nie. Rocznik 2008 albo 3. 2008. Może i z 10 lat poleżała. Miałem nieśmiało bijący sygnał, ale jest kolejna sztuka ołowiu. Podjęty sygnał 65. Myślę, że 75. Myślę, że to 20 centów, bo bardzo czysto biło. Gdzie to może być? No. Jest. 20 centów. Fajnie. Nowy sygnał. I 10 centów. Dokładnie. Dziesiąteczka jest.
Szanowne. W podsumowaniu, słuchajcie, tu macie znajdki wszystkie Dawida. Dzisiaj rozwalił system, złota obrączka, dwie srebrne, złoty pierścionek, dwie srebrne obrączki i jakieś tam jeszcze zawieszki, medaliki. Dobra, u mnie zacznijmy od śmieci. Troszeczkę kapsli, właściwie sporo, troszkę zrywek. Tutaj kamlotki, to nie. Tu mamy ołowie, ten ma 122 gramy. Dalej widzicie różne metalowe akcesoria, śruby, wkręty, gwoździe. No te gwoździe po prostu by zrobiły ogromną krzywdę, nie? Obydwa. No tutaj macie jakieś folijka się trafiła. Tu są różne akcesoria odzieżowe. No i przejdźmy do monet. Dwie marki i 50 fenigów. Fajnie, że się trafiają takie coś. W monetkach mamy 10,68. Sporo tych monetek, dobre nominały. Jak tu widzicie, wiadomo, tu już takie destrukty. No ale takich małych nie żal. No i fanty dnia. Zobaczcie, dwa pierścionki srebrne. To jest chyba prawdopodobnie zawieszka. No bo z takim czymś to musi być zawieszka. Aluminiowy kolczyk i też prawdopodobnie aluminiowy albo z jakiegoś innego metalu, dosyć ciężki. Zobaczcie, jak to taki kolczyk można nosić. Tu musiał się wypiąć. O, komuś. Ale jest petarda, jest co oglądać i łowić. Dobrze, dziękuję Wam za dzisiaj. Był super wypad, mega wypad po prostu. Dużo fantów ciekawych. W końcu niemoc przełamana. Kieł rekina zdał egzamin śpiewająco, celująco. Jeszcze raz dzięki, Brodaty Zbir, a Wy wpadajcie na jego kanał. Przypominam, że link do jego kanału jest w opisie, więc nie krępujcie się, wpadajcie ci, co jeszcze nie wpadli, i subskrybujcie kanał Brodaty Zbir. A Was zapraszam na kolejne wykopki. Na razie, cześć.